Także zapraszam Was na test związany z malowaniem i impregnowaniem po prostu zwykłej farby.
Zabieramy się do impregnowania farby. Najpierw wlewamy sobie trochę impregnatu do kuwety i jak tutaj widzicie, konsystencja tego impregnatu jest zdecydowanie inna niż jakiegoś tam gruntu czy jakiegoś lakieru. Jest nieco bardziej gęsty i delikatnie taki białawy, w zasadzie transparentny. Jak nakładamy ten impregnat na farbę, no to widzimy, że jest taka rzeczywiście no, różnica kolorystyczna dość znaczna, ale jak impregnat wyschnie, kolor będzie praktycznie taki sam, o czym za chwilę się przekonacie. Nakładamy ten impregnat wałeczkiem dość równo, zmieniamy kierunki nakładania tak, żeby jak najbardziej ta powierzchnia była jednolicie, ten lazur, żeby był jednolicie rozprowadzony na całą powierzchnię. Widzimy, jak już lazur podsycha.